Ulica Radwana w Ostrowcu Świętokrzyskim. Jak wiele innych pilnie potrzebuje remontu. Doczeka się go już we wrześniu, niestety tylko w połowie. Drugie pasmo, tak jak i pobliskie drogi wojewódzkie, muszą poczekać do nowej perspektywy finansowej, poinformował podczas specjalnej konferencji prasowej marszałek Adam Jarubas, zaproszony do Ostrowca przez posła Jarosława Górczyńskiego.
W tej chwili jesteśmy na ulicy Radwana i tutaj miło mi będzie, ale to myślę, że marszałek sam potwierdzi, pas tej jezdni siedmiometrowy o długości czterystu siedemdziesięciu metrów w ramach remontu z wymianą krawężnika do wymiany jeszcze teraz. Być może, że w wakacje, im szybciej, tym lepiej.
Remont blisko półkilometrowego odcinka ulicy Radwana ma kosztować około trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Modernizacja będzie polegała na sfrezowaniu istniejącej nawierzchni, ułożeniu warstwy wiążącej, ścieralnej, także wzmocniona konstrukcja nawierzchni zostanie. Będą wymienione krawężniki po obustronne, plus przebrukowane zostanie chodnik na przystanku autobusowym.
Inwestycje drogowe to dla Ostrowca temat nadrzędny. To właśnie tu łączą się trasy wojewódzkie numer siedemset pięćdziesiąt jeden, siedemset pięćdziesiąt cztery i siedemset pięćdziesiąt pięć. Na tej ostatniej, przez Ćmielów w kierunku Ożarowa, prace remontowe rozpoczną się najwcześniej. Trzyetapowe przedsięwzięcie realizowane jest przez województwo przy współpracy z władzami gminnymi i obejmie między innymi powstanie długo wyczekiwanej obwodnicy Ćmielowa.
Chcemy rozpocząć również niebawem, mam nadzieję, pięcioipółkilometrowy odcinek w kierunku Ożarowa, przed Ćmielowem od strony Ostrowca. Też przy współudziale Ćmielowa zrealizować przejście przez miasteczko Ćmielów, co, co um, mieszkańcy Ćmielowa podnosili, zwłaszcza na problem braku odwodnienia tam i zwłaszcza przy dużych opadach w okresie zimowym.
Równie ważnym wielomilionowym projektem jest remont dwudziestoośmiokilometrowego odcinka trasy siedemset pięćdziesiąt cztery biegnącej przez Bałtów do granicy województwa. Inwestycja czeka teraz na decyzję środowiskową i ma być jedną z kluczowych w Świętokrzyskiem, co daje największe szanse na unijne wsparcie już w dwa tysiące czternastym roku.
To jest element dużego projektu, który szykujemy jako projekt do programu Polski Wschodniej. Już dzisiaj został wśród tych najważniejszych projektów zarekomendowany. To jest ważna inwestycja, na którą też Ostrowiec, powiat ostrowiecki czekał od dłuższego czasu. Także mam nadzieję, wręcz jestem pewien, że, że jeśli wszystko dobrze pójdzie, to będzie to projekt kluczowy, czyli nie będzie musiał być, że tak powiem, brany w procedurze konkursowej.
Szanse na przeprowadzenie tych oraz kolejnych planowanych inwestycji drogowych są tym większe, że Ostrowiec zakwalifikowano do przyszłego unijnego programu wsparcia większych miast.
Miasto Ostrowiec jako jedyne po Kielcach będzie mogło korzystać również z programu z następcy programu Infrastruktura i Środowisko jako jedno z trzydziestu kilku miast, które tych większych, które będą mogły korzystać właśnie z tego programu na, na, na projekty dotyczące chociażby transportu miejskiego czy rewitalizacji.
Komunikacji. To jest dwa miliardy euro, pula na dwa tysiące czternasty - dwa tysiące dwudziesty, więc bardzo, do, bardzo ważne i bardzo istotne, żeby było dobrze przygotowane do podniesienia tych pieniędzy.
Najkrótsza trzystumetrowa poprawka czeka wjazdową ulicę Traugutta, której blisko kilometr udało się odnowić już rok temu. Teraz prace od Ronda Solidarności do Ronda Republiki Ostrowieckiej obejmą między innymi wymianę kanalizacji deszczowej.